Aeon bietet ein Zeitspendenprogramm, das jedes gespendete Lebensjahr großzügig vergütet.
AEON sowicie zapłaci za każdy oddany rok życia. Możemy cofnąć czas. Będziemy dalej poszukiwać, aż stanie się tak, że ani wiek, ani śmierć nie będą już nami rządzić.
Wir können die Uhr zurückdrehen. Also werden wir so lange weiterforschen, bis nicht mehr das Alter und der Tod über uns bestimmen,
Tylko będzie odwrotnie.
sondern umgekehrt.
Twoje ciało znów jest młode. Zabieg się udał.
Wie würden Sie sich fühlen?
Jakbyś się czuła, gdyby ktoś oddał twoje życie jakiejś milionerce?
Man nimmt Ihnen Ihr Leben weg und gibt es einem Milliardär.
Ich meine, wenn jemand gar nichts mehr hat, außer seine Jugend, wird sich auch noch verbieten, davon zu profitieren?
Jeśli nie mają nic oprócz młodości, trudno im się dziwić.
Those who make lifetime a commodity make people a commodity.
Ci, którzy czynią czas życia towarem, tak samo traktują ludzi, niczym bydło.
Die Bank will meine Frau vierzig Jahre frei.
Bank chce zająć czterdzieści lat z życia mojej żony.
Muss doch irgendwas tun können.
Nie da się nic zrobić.
Gegen Sie, Frau Elena Thoma, ist eine Vermögenspfändung verfügt worden.
Sąd nakazuje przejęcie trzydziestu ośmiu lat czasu życia dłużniczki Eleny Toma.
Ihre Höhe beträgt gemäß richterlichem Beschluss achtunddreißig Jahre.
Pomocy. Obiecała pani mi pomóc.
Where is my mind?
Mieliśmy się razem zestarzeć.
Wir kriegen das hin.
Coś wymyślimy.
Das lässt sich umkehren.
To da się cofnąć.
Diese Frau hat dir vierzig Jahre gestohlen.
Ona ukradła ci czterdzieści lat życia.
Und die holen wir uns jetzt wieder.
Odzyskamy je.
Ich versuche Ihnen mitzuteilen, dass ich mit Ihnen auf der gleichen Seite stehe.
Próbuję wam powiedzieć, że jestem po waszej stronie.
You decided your life is worth more than
Uznałaś, że twoje życie jest warte więcej niż jej.
Jugend ist.
Młodość. To brzmi kusząco.
Das klingt so verführerisch.
Where is my mind?